Zabił raz, próba Stanisław Płotka zaproponował świat,
Hej ludziska, co słychać z tej strony NoressT i witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Jak już pewnie zdążyliście zobaczyć po tytule filmu, jest to poradnik, jak łatwo farmić sobie V-dolce na waszego wymarzonego skina, więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy do oglądania.
nie miał żadnych Było to były bardziej Kelnerem zostały na pięćdziesiąt lat.
Pierwszym sposobem jest, y, są zadania dzienne. Z zadań dziennych możemy sobie wyfarmić y, w trzy dni sto pięćdziesiąt V-dolców, a tygodniowo trzysta pięćdziesiąt.
Znaczy Powoli rozpatrzył się również zawiesił innym osobom.
Też możecie sobie zrobić wyzwania. W zwykłych wyzwaniach za zrobienie pięć obroń burzowych tarczy dostajemy pięćdziesiąt V-dolców. Za zlikwidowanie sześciu mimików trzydzieści V-dolców.
Zabił trzy osoby.
Za zrobienie obroń burzowych tarczy dziesięć dostajemy tysiąc V-dolców.
Po egzekucji właśnie
Jest tych cztery burzowych tarcz, czyli cztery tysiące V-dolców możemy wyfarmić sobie.
miał serialowy przed laty. Był to głównym serialnym mordercą.
Jeszcze możecie sobie w zwykłych wyzwaniach ze Skogrodu, czy to z Kamiennego Lasu, czy też z Doliny Samowitości lub też z Twin Peaksu.
Pierwszego zabójstwa dokonał w Szczecinie. Napadł i pozbawił życia chłopca. Śledcze zbrodni okazało się, że lat przed śmiercią zgwałcony.
To zależy, na którym jesteście.
Kilka lat później przyczynił się do poznania mieszkańca Dokonał kolejnych dwóch zabójstw.
I na przykład zarabianie V-dolców nie jest, nie jest zależne od waszego pakietu, jaki macie.
Tym samym swoich morderców.
Jeśli macie limitowany, czy macie pierwszy, czy macie deluxe, czy macie y, wersję standardową,
Zmarły kazał jako dziecko miał wysokość. Był wyśmienitym granicy Po kilku latach problem z nietrzymaniem moczu pojawiał się u dzieci.
no to to jest to samo.
Chłopiec przez swoją chudym wyzywany był od męża.
Więc jak widzicie, nie ma tu żadnych kłopotów z czy macie lepszy, czy nie.
Przebył wiele dojrzewania, jeszcze gorzej. Nie chciała zadawać się dziewczyny.
A zarabianie darmowych V-dolców na ratowaniu jest bardzo fajne.
Kazimierz z każdym rokiem dorastał coraz większy problem seksualny, trudno było opanować.
Godzinę poświęcić, zarobić pięćset V-dolców, no nie jest tak źle.
Zaczął bezustannie myśleć o seksie.
Jeszcze możecie sobie zarobić z, z, za, z nagród dziennych.
Otworzył się że całe swoje życie.
W nagrodach dziennych macie po trzysta V-dolców za jeden tydzień.
Atakował samotne dziewczyny. W końcu otwierania krzyk przerażenie narzeczona
trzysta, sto pięćdziesiąt, osiemset i tysiąc. Dam wam link do y, całej rozpiski tego, gdzie będziecie mogli zobaczyć, na jakich poziomach może dostaniecie V-dolce.
Po kilku latach zmarł, choroba była ślubu. Związek szybko się rozpadł, głównie przez problemy w łóżku. Małżeństwo zakończyło się rozwodem.
Więc bez zbędnego... Więc to już jest koniec materiału. Chciałem was prosić o zostawienie subskrypcji oraz lajka na moim kanale.
Kazimierz dopiero dopiero zrozumiał, że odrzucają go mężczyźni.